Witajcie, moi drodzy. Na początku z góry chciałabym Was przeprosić za wszystkie szumy w tle, ale mam po prostu okropne słuchawki. Dzisiaj wracam w końcu do takiego normalnego YouTubowania, bo tak to zajmowałam się tylko montowaniem tego filmu SSO, który jest już tak naprawdę prawie gotowy, jeszcze tylko zostały scenki do rysowania i tak dalej. Dzisiaj sobie powiemy o aktualizacji, która według mnie jest i trochę fajna, ale też trochę nie. Ale wszystko sobie na spokojnie omówimy. W tę środę SSO dodało aktualizację pod tytułem Jazda konna bez wysiłku. Chodzi tutaj o to, że możemy o wiele szybciej zmieniać chody oraz oddawać skoki bez takiej przerwy, która trwała tam sekundę czy dwie. I zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda.
Samo SSO napisało, że to była duża aktualizacja techniczna, więc mogły pojawić się pewne błędy. I też, co wpływa pozytywnie na moją opinię do SSO, to to, że zmieniło umaszczanie Morganów. Czyli można powiedzieć, że trochę zaktualizowało ich tekstury, dodało blasku, czasami gdzieś tam trochę rozjaśniło, przyciemniło, więc zaraz zobaczymy mniej więcej, jak teraz wygląda mój Morgan. A więc wzięłam sobie mojego Morgana i nie zauważyłem jakiejś znaczącej różnicy. Może ewentualnie kolor jego sierści jest trochę ładniejszy, ale jakoś no szału nie robi. Jeszcze wstawię tutaj zdjęcie tego, jak wyglądał wcześniej, dla porównania. Spodziewajcie się też już niedługo święta jeździeckiego. SSO dodał ujeżdżania, co według mnie jest super posunięciem, lecz czemu tego nie zrobiło wcześniej? To nie jest wcale aż tak trudne, skoro w stajni marzeń było to. Wystarczyłoby dosłownie przenieść kod z tamtej gry do SSO. Ale już się z Wami będę żegnać, bo nie chcę przedłużać filmiku już z moim Morganem. Pa!